Siemka, dzisiaj środa, zobaczcie jakie chmury, pada deszcz. Jest, nie wiem, chyba godzina siódma rano. I chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie, wszystko stoi jak sprężynki. Młode piszczki. Chciałem wam pokazać, co się stało. <laughs> No tutaj sobie pojadły. Tego już nie pasę od niedzieli, czy od tego. Wygląda jak, jak gówno, nie wiem. Będzie żył, czy nie będzie żył. Już mnie to nawet nie interesuje. Pod tymi znowu trzy jajka, jakieś jedno. Nie, już nie liczę na to, że coś uchowam, bo to nie ma sensu. Spod tych wiedeńskich ja je przeparzę i sobie z moimi może coś wtedy uchowam, bo tak to to... Zobaczcie, młode. Teraz wam coś pokażę. Zobaczcie, młode piszczki. O. Jakie sprężynki? Tam są, tu jakiś piszczuszek. O, tutaj. Jakie sprężynki, nie? Nic nie ma zgęziałego. I teraz wam pokażę, co się stało z ostatnim, drugim wiedeńskim z Niemiec. Z tym młodym. Bo nawet jakby wypuściłem je, jak zaczął wychodzić na dach, pierwszy dzień wyszedł, to burza była taki ten i on zginął. Później go znalazłem. Przyleciał, był tu z wiedeńskimi. I zobaczcie, dzisiaj wchodzę, trup. <laughs> I co miał w przełyku? Takiego guza. Rozciąłem tego guza. To takie mięsiste w środku, nie? Nie miał tego w przełyku, tylko w wolu, bo wyczułem palcem, że coś dużego jest, nie? To jest nawet galante, twarde, tak jakby mięsień. Ale to nie jest żółty guzek, mi się wydaje. Bo to aż niemożliwe, tu u mnie żadnego żółtego guzka nie było w lęgi, tyle młodych.
Takie bardziej mięsiste, nie? Więc albo dostał po szczepieniu po prostu tą, ale we wolu, ale mógł dostać po szczepieniu guzka. Ten guzek mu wyszedł dopiero teraz do środka. Te już też pojadły. Widzicie, jakie bidy jeszcze chodzą u mnie. O. Takie bidy, wszystko żyje. O, mewka żyje. Dwie się teraz następne wylęgły. To chyba samczyk. Mógł dostać po szczepieniu. Mu weszło do środka. Bo cholera wie, ale to nie mo- guzka niemożliwe. Przecież ja tu żadnego gołębia z guzkiem, rzęsistkiem nie znalazłem. Jakbym miał rzęsistka, to by tu młodych tyle nie było. Bo by to wszystko padało. Ale do czego nawiązuję? Jakie pechowe te gołębie jest. Dwa młode, jeden zadziobany, wygląda jak nie powiem co, drugi młody latał, latał i trup. I z dwóch par tyle się uchowało, więc na... tamten też pewno zdechnie, bo to przecież nie je. Chude. On już wczoraj był taki smutnawy, go złapałem, to miał właśnie takie zgrubienie. Mówię, dzisiaj wezmę pęcetę, to spróbuję, bo może coś zjadł. A tu jednak widzicie, wszystko chodzi. Chcą się parzyć na nowe. Na nowe jajka, impreza się udała. Może dzisiaj po południu przestanie padać, to je wypuszczę. Jastrząb bierze, coś tam wziął, nie wiem nawet. Ostatnio też coś tam. Wczoraj nie wypuszczałem, bo też brzydka pogoda. Tak, przedwczoraj coś wieczorem tu w dachu upła, to coś chyba zabrała, ale... O, mewka. Mewunciek. No i takie kuźwa żyją, małe gołębie, jakieś blawindry, piszczki.
Delikatne. No i u mnie tego tyle. Tych wiedeńskich, a mam... A z dwóch par ich się dwóch uchowałem. Jeszcze są dwa jajka, ale nie liczę na nie. Może za rok. O, tam jaki pasiaty fajny gruka. A jeszcze tu taki wiedeński jest, tym żałobnym. Dwa wiedeńskie stamtąd się przeniosły już na dół. No dobra, taki krótki film. Później może coś jeszcze dogram. W sobotę jadę po ten odkurzacz, to będę może testował. W następnym tygodniu już będę miał urlop. Muszę je trochę też przegonić. I tyle, no. Zobaczcie, jakie porozpierzane. Łyse na głowę. Piór. Można by było pierzynę sobie wypchać. Wszystko porozpierzane. Na razie, trzymajcie się.